Edwardo told me
Edwardo mi powiedział,
that he's had the privilege of leading over 4,000 people to Jesus.
że miał przywilej przyprowadzić ponad 4000 ludzi do Jezusa.
Friends, what's the value of just one?
Przyjaciele, jaka jest wartość chociaż jednego?
Ellen White says this:
Ellen White pisze to.
one soul to live throughout the ages of eternity and to praise God and the Lamb is of more value than millions in money.
Jedna dusza, która została uratowana, aby żyć w wieczności i wielbić Boga i baranka, ma większą wartość niż miliony w pieniądzach.
But she doesn't stop there.
Ale nie, ona się tu nie zatrzymuje.
One soul is worth more than all the gold and silver that could be heaped up on this earth.
Jedna dusza jest warta więcej niż całe złoto i srebro, które mogą być zebrane na tej ziemi.
But it doesn't stop there.
Ale tam się też nie zatrzymuje.
One soul for whom Christ has died is worth more than the whole world.
Jedna dusza, za którą umarł Jezus, jest warta więcej niż cały świat.
But it doesn't stop there.
Ale ona się tu nie zatrzymuje.
One soul saved in the kingdom of God is worth more than 10,000 worlds like this.
Jedna dusza ocalona w świecie należącym do Boga jest warta więcej niż tysiące światów takich jak ten.
One soul is of infinite value.
Wartość jednej duszy jest nieskończona.
What will you do for just one?
Co zrobicie dla chociaż jednej?
What would you do if you had the opportunity to save even just one person?
Co byście zrobili, gdybyśmy mieli okazję ocalić chociaż jedną osobę?
There's some of us that believe the lie that we're not worth very much.
Niektórzy z nas myślą, że nasze życia nie są wiele warte.
But I want to tell you something, friends.
Ale chciałbym wam coś, przyjaciele, powiedzieć.
You are of infinite value in the eyes of Jesus.
Wy macie nieskończoną wartość w oczach Jezusa.
He gave his life to save you.
Oddał swoje życie, żeby was uratować.
Don't believe those lies of Satan.
Nie wierzcie w kłamstwa szatana.
You, too, are of infinite value.
Wy również macie nieskończoną wartość.